Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Dzisiaj gramy w Brawl Stars, to jest próbny odcinek taki. Jest z nami Deproka i Killer.
Tak, witamy. Dzisiaj będziemy sobie grali najpewniej na zadymkę. No i ja sobie wezmę Colta. Tylko że tego skina od
I jak słyszycie, polepszyło nam się trochę mówienie. Tak myślimy. Bo robimy teraz taką próbę. Ja sobie kupuję tego Tika, bo bardzo jest ładny, a ja lubię grać Tikiem.
Ten Colt też
Pyk. I fajna emotka do niego.
słaby. Dobra, dawaj. Gramy.
Dobra, to gramy na zadymkę, tak?
Mhm, tak.
Dobra.
A wy dajcie znać, czy dobrze, te, dobrze was słychać i tak dalej. Mam, mam nadzieję, że dobrze to wszystko złożę do kupy później.
No i pewnie jeszcze będzie Wojtek montował, kojarzycie, World Ball.
World Ball.
I ogólnie fajnie. I zobaczymy właśnie, jak on nam zmontuje.
Dobrze.
No i gol. Łatwy. Dobra.
Ajaj. Kurczę. Dobra, uciekaj z tym. Uciekaj. O nie. O nie, nie, nie. Kurde. Ona też się dobrze. Kurde.
Ale piękna akcja. Ale piękna.
Kurczę, zginąłem. Ej, bez kitu to było takie piękne. Ona się kręciła i nie strzeliła w końcu. Wiesz, że ja mogę mieć ten.
Kornel, a ty... Kornel!
A?
A ty masz hiperdoładowanie do Colta?
Colta? Mogę mieć.
Okej. To weź sobie ulepsz go.
Jest. Ale ja czekam teraz na ten. Kasę zbieram na, jak to się nazywało? Na, na to hiperdoładowanie do... O, do tego. Do Kruka.
Podaj, podaj, mamulta.
Dobrze.
Piękny gol.
Mhm. No dobra.
O tutaj, o tutaj ta akcja. To jest po prostu...
Szlapkujecie.
To jest po prostu takie iks D ta akcja.
Dobra. Widzowie, mam...
Plus pięćset mam.
O, jeszcze... Legendarny Stardom.
Legendarny, ja mam bardzo rzadki.
Legendarny, widzowie, legendarny, uwaga.
Dawaj, dawaj. Amber! Amber! Co jest?
Jak ja dawno nie miałem takiej radości, że kogoś dropło, drop, dropnąłem.
No, odkąd skrzynki usunęli. Ale masz farta.
Amber dropno, dropnąłem, czajcie?
Ile ty masz postaci?
Dobra, następny odcinek z, z wbijania Ambera.
Profil. siedemdziesiąt dwa na siedemdziesiąt cztery. Ty niedługo będziesz miał wszystkie postacie znowu.
Przepięknie.
Które?
Tylko Charlie... Ja, ale Charlie nie mogę ten.
Czego Charlie nie możesz?
On jest następny na drodze Star.
A, bo jeszcze jest...
Nie ma na drodze Star.
Jeszcze z niej karnet jest.
Ale to...
Dobra. No to gramy.
No dobra, to jeszcze jedna rundka. Lecimy, ale Amber, czaisz?
E, ty Fanga wziąłeś?
Co?
Fanga wziąłeś?
Yy, nie.
To dlaczego jak graliśmy, to usłyszałem głos Fanga?
Biorę cały czas. Nie wiem. Skąd ja miałem wiedzieć?
Co jest? Już super atak mam.
Essa?
Ale lagi, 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 laguje. Daj. O, ale ładny, ale piękny, piękny.
Mhm.
Piękniś.
Dziękuję. Kurczę. Ech, no, tak to było pięknie.
Piękne. Chodź, zagraj ponownie.
My to chyba zaczniemy. O, mam pierwszą mistrzowską na kolcie. Jak pięknie. My to chyba zaczniemy robić ten. Yy, sto procent Lucky Moments in Brawl Stars. Jak więcej, piszcie w komentarzach, czy mam takie coś robić.
No. A, a śmieszne jest to, że ja wczoraj też miałem legendarnego Stardropa. I z tego pierwszego. Zrobiliśmy... O, chłop, o, chłop ogarnia tą Bibi. Ogarnia na maksie. Psz, może być trudno.
Ale...
<laughs> Jak ją, jak ją wywaliło. Psz. Strzelicie? Czy nie?
No nie.
No nie, no to słabo trochę.
Auć. Kurczę. Dobra, dobra, dobra.
Jak wyniki próby?
Tutaj ten.
Okej. Trudno, ale
Fru.
nawet nie ogarnia tak dobrze jak ja, Bibi.
No tak, no wiesz.
Zabij tego Colta. Gratulacje.
Spokojnie. Trzymam tutaj ten, wzgardę. Ten skin do Colta jest ładny.
No, ładny jest. Fajnie, że dali go za darmo.
No. Uważaj, on będzie tutaj na wieżę ustawiał.
No i co ten sam robi?
No dobra, to jest...
Co ten sam robi? Ten sam nie umie grać.
No... To już jest takie easy. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Hmm. No dobra.
Nie mieliśmy szans.
Dobra, to chyba będzie już koniec, nie?
No nie wiem, ja niedługo mam trzecią mistrzowską na Tiku, to może wbiję sobie.
No nie wiem.
No dawaj.
Ja bym już kończył.
Jedną rundę jeszcze.
To jeszcze otwieranie. Co tutaj mamy? No to sobie...
Weź jedną rundę jeszcze.
O, i jeszcze tutaj siedemset pięćdziesiąt casha. Pięknie, sześć tysięcy czterysta. Dobra, ostatnia runda. Ostatnia runda, widzowie, i lecimy.
Chcę sobie ten trzeci mistrzowski wbić.
Dobra, bambiczki. Ten kruk, ten kruk nie umie grać, jakby co. Żeby nie było. Zobacz.
Ojejku, oni pierwszy raz chyba gra tik, grają. A chłop tikiem pierwszy raz gra.